Os, jesteśmy już na Mistrzostwach Europy Karate Shinkyokushin. Za nami konkurencja y, Team Kata, gdzie Litwa, przyznam szczerze, troszeczkę zmiotła konkurencję. Nie widziałem y, finałowego wykonania kata, ale na pewno Seiunchin było miodzio. Naprawdę było no, wyszpilowane na maksa, więc y, zasłużone wielkie gratulacje. Za chwileczkę y, kata mężczyzn, kata kobiet indywidualne. Później oczywiście walki, y, oficjalne otwarcie, więc y, nic, tylko oglądać przegenialną relację z Mistrzostw Europy y, w karate Shinkyokushin. Os! Mój Boże! Co tu się działo na tym kata, słuchajcie, to jest jakieś nieprawdopodobne. Jeśli tak ma wyglądać cały turniej, to ten turniej będzie kosmiczny. Z wielkich sensacji na pewno. Niestety Konrad Kozubowski wypadł przed strefą medalową w jednej czwartej finału. Wielka szkoda, wielka szkoda, bo bardzo utytułowany zawodnik, ale trzecie miejsce Ania Kolasińska. I czekamy na ceremonię otwarcia i zobaczymy, co będzie się działo na tym niezwykłym turnieju już w kategoriach kumite. Ze mną Ania Kolasińska, brązowy medal w konkurencji kata. Jak się czujesz?
Fantastycznie. <laughs> Cóż mogę powiedzieć, obroniłam tytuł z zeszłego roku, także bardzo się cieszę.
Jak w ogóle oceniasz swoje wykonania kata dzisiaj na turnieju?
Dzisiaj mi się naprawdę super robiło. Mata była, w ogóle mata jest świetna na tym turnieju, w ogóle nie jest śliska, także na plus bardzo. I bardzo dobrze się czułam, bardzo dobrze mi się każde wykonanie robiło, także jestem bardzo zadowolona.
Jak ogólnie oceniasz kategorię swoją?
No, dużo mieliśmy zawodniczek i każda zawodniczka ciężka, cięż, jest ciężką przeciwniczką, także, także każdej należy się duże brawa za, za start.
Mhm. Jakie teraz plany startowe w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie trochę odpoczynku, a później się zobaczy.
Os, Sensei Marcel Niemczyk, Ari Klub Karate, Dobrzeń Wielki. Sensei Marcel, jak poszło twoje zawodnictwo?
No niestety tym razem się nie udało. Ciężka walka, Inga Mikstaite z Litwy, aktualna wicemistrzyni świata Open. Ciężki pojedynek, moim zdaniem niedużo brakło, no ale lekka przewaga po stronie przeciwniczki. Może następnym razem.
Jak oceniasz ogólnie poziom zawodów i poziom walk, jakie miałeś okazję zobaczyć?
No jesteśmy tak naprawdę po ćwierćfinałach, więc jeszcze tak ciężko określić ten najwyższy poziom, ale generalnie wszyscy zawodnicy bardzo dobrze przygotowani, fajna obsada, bardzo ładna hala. No dość ciekawe zawody i, i myślę, że jeszcze te najlepsze walki przed nami. No to zapadła mi najbardziej w pamięci Monika Podora, lekka kategoria kobiet do pięćdziesięciu kilogramów, zawsze ciężka kategoria, bo tam bardzo dużo się dzieje w krótkim czasie. Fajna kontrola nad walką, fajna pozycja, przy tym tempie walki jest to dość imponujące.
Ja jeszcze tylko dodam od siebie, że na dalszej macie odbywały się jeszcze walki mężczyzn w lekkich kategoriach i tam Kamil Berkowicz bardzo fajną walkę stoczył. Igor Lamot też już chyba z tego co kojarzę w strefie medalowej. Do tego Ania Bojda też pierwszy raz w strefie medalowej w ogóle na Mistrzostwach Europy, więc serdecznie gratulujemy i czekamy, co będzie się dało, działo dalej. Os, dzięki.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki.
Os. W wyjątkowym miejscu, bo w stanowisku komentatorskim z Patrykiem Kostrzewą, wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski i Mistrzostw Europy, który dzisiaj pełni rolę komentatora. Jak to jest?
No, dzień dobry, witam. Nowe doświadczenie na pewno, ale bardzo, bardzo sympatyczne. Można się sprawdzić też swoją wiedzę, podzielić się nią jakimiś tam ciekawostkami.
E, bardzo fajne doświadczenie, polecam, chociaż wolałbym tam na dole, no ale to...
Teraz też inny pojedynek po prostu.
Tak, dokładnie. Z Paulą tutaj niestety Paula musiała wyjść, z Paulą Malikowską sobie siedzimy, staramy się troszeczkę umilić oglądającym to wydarzenie, no robimy co możemy.
<laughs> Która walka do tej pory najbardziej ci się podobała, albo może które walki ci się najbardziej podobały?
Przed chwilą świeżo była walka Marka Wolnego z Edgarem Secińskim. Kolejna i kolejna niestety w pewnym momencie bardzo dobrze prowadzona, dwóch na Marka, dwóch na dogrywkę i Shihan Bulo tradycyjnie już na, na dogrywkę. Bardzo fajnie Igor Lamo dzisiaj w dwóch walkach wyglądał, niestety kontuzja nie pozwoliła mu dalej walczyć. Liczyłem na to, że dzisiaj będzie jego dzień, niestety. A, Natalia Chrzanowska, to już mówiłem w, nawet w transmisji na samym początku, że jest moją cichą faworytką, także czekam bardzo na finał. Myślę, że, że może pogonić swoją przeciwniczkę. Marty bardzo fajny powrót po przerwie. Inga odesłana już na zasłużoną emeryturę, także na plus. Ania Bojda, pierwszy jej medal, pierwszy, pierwszy raz w fazie medalowej i jest w finale. Cztery Polki mamy w finale, żadnego Polaka, e, faceta, także do roboty panowie. E, A w kata mamy tylko jeden brąz i to też mówiłem w transmisji, także Mateusz do roboty, bo brakuje medali. E, ile będziemy mieli złotych? Mamy cztery dziewczyny, trzy złota myślę.
W takim razie trzymamy kciuki za reprezentację Polski e, i zobaczymy, co będzie się działo w finałach.
A ogólnie mamy jedenaście medali w kumite.
Jak się czujesz po walce?
Zadowolona, ale może trochę nie do końca. Finał, cztery rundy, było blisko, miałam nadzieję na Mazurka. Niestety nie w tym roku, nie tutaj. Najważniejsza robota będzie do zrobienia w Kielcach we wrześniu.
Teraz Mistrzostwa Europy, za niedługo Mistrzostwa Świata. E, jakie, jakie plany na przygotowania? Jakiś odpoczynek czy, czy ostra tyrka aż do Mistrzostw Świata?
E, teraz mamy tydzień odpoczynku przewidziany, a później już do września cały czas ostro. Może jeszcze w maju będzie chwilka na wyluzowanie, ale później już, już cały czas, bo jest dużo do zrobienia. A zarówno w Europie, jak i na świecie te medale naprawdę wiszą bardzo, bardzo wysoko.
Ania, wicemistrzyni Europy!
Niesamowite to jest. Mam świetny team, przepraszam, tak szłam do was, ale tutaj bardzo mnie zatrzymywali. E, To jest cudne, po prostu nie da się opisać. Szkoda, że nie pierwszy, no trudno.
Ale niewiele brakowało.
No niewiele brakowało, muszę to pooglądać, zobaczyć, e, jak to wyglądało z zewnątrz, w środku zawsze inaczej wygląda.
Która walka sprawiła ci najwięcej trudności?
Oczywiście, że pierwsza, bo pierwsza jest najgorsza. Zanim człowiek wejdzie w rytm zawodów, no to jest taki, taki problem, ale nie powiem, że Aneta Miskaukiene dała mi, e, że tak powiem, czerwony dywan do tego finału. Mocno, mocno walczyłyśmy o to, o to wszystko. No tu niestety Węgierka była lepsza, no ale no bywa i tak, trudno. Cieszę się ogromnie z tego medalu, dziewięć lat. dziewięć lat na to czekałam, także prawie dekadę jestem niesamowicie dumna z siebie.
Monika Zielińska, mistrzyni Europy po raz kolejny. Jak się czujesz?
Szczerze mówiąc, przygotowania troszkę inaczej się potoczyły niż zawsze. Musiałam doleczyć kontuzję i do tych zawodów na szczęście w sumie z dobrej strony się stało, że te kontuzje były, bo przystąpiłam tak, co będzie, to będzie, więc nie było presji. I w sumie bardzo się cieszę, chociaż się dziwię z tym wynikiem, ale jest to, to miło jest obronić tytuł.
Mistrzostwa Europy W K O dwa tysiące dwadzieścia dwa to już historia. Za nami masa ciekawych pojedynków. E, maksymalny czas w walce z Waleriego Dimitrowa. Maksymalny czas w walce Marty Lubos. Trzy srebrne krążki i jeden złoty dla Polski, nie licząc już brązowych, bo tych było na pewno, e, o wiele więcej. Cóż mogę powiedzieć o tych zawodach? Niesamowita, e, atmosfera, przegenialna organizacja, wszystko szło jak w zegarku, według czasu, więc na pewno tutaj wielkie chapeau bas dla organizatorów, bo to była impreza zorganizowana na naprawdę najwyższym europejskim poziomie. Cóż więcej dodać, niesamowita publiczność, bardzo dużo osób na hali, już światła gasną, więc my też kończymy, e, ten odcinek. Pamiętajcie, żeby, e, zostawić suba, zalajkować i udostępnić przede wszystkim ten filmik, żeby wszyscy zobaczyli, jakim karate jest pięknym sportem. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Os!